Hej kochani, zapraszam na nową formę na moim kanale. Jest to podcast Kawusia przy Kawusi. Przy Kawusi, ponieważ nie ma obok mnie nic innego, a gość jest w tym momencie w kuchni i tam pozostanie. Mój gość to mój mąż.
Cześć.
O, jest, dobrze. Dzisiaj w związku z bardzo dużym wydarzeniem The Game Awards 2025 próbujemy przejść przez nominacje. Będę miała kilka, bo znam kilka gier, nie wszystkie. Większość zna mój mąż. I spróbujemy przejść przez listę i zgadnąć, która z gier, która z pozycji ma największą szansę na zwycięstwo w poszczególnych kategoriach. Czy Marku jesteś gotowy?
Tak.
A czy chcesz coś dodać od siebie?
Nie.
Nie. Dobrze. Dobrze, to zacznijmy. Game of the Year. Nominacje. Clair Obscur, Expedition 33, Death Stranding 2, On the Beach, te dwie znam, Donkey Kong Bananza, tego nie znam, ale wiem, co to jest, Hades 2, Hollow Knight Silksong i Kingdom Come Deliverance 2.
Silksonga też znasz.
Tak, ale już pominęłam to w rozważaniach.
Mój typ? Expedition 33.
I to jest twój typ. Expedition. Jako Game of the Year. Pewnie jo. Lecimy dalej. I zaczyna się, bo tamta nominacja była najważniejsza, a teraz będziemy przechodzić do nieco mniej istotnych, mniejszych nominacji, mniejszych nagród, ale również istotnych. Zaczynamy. Best Game Direction. Czy jesteś w stanie bez podania?
Tak, Expedition 33.
<laughs> Nominacje to Clair Obscur Expedition 33, <laughs> Death Stranding 2, Ghost of Yotei, tak się czyta, nie jestem pewna, Hades 2 i Split Fiction.
Mhm.
Co to jest Split Fiction?
Taka gra kooperacyjna tego studia, co zrobiło It Takes Two.
A, to jest to.
Ale nie graliśmy.
Nie graliśmy, przerzuciliśmy na tej grze. Twoja propozycja to Expedition?
Tak.
Ja sobie tu napiszę. Best Adaptation. A Minecraft Movie, Devil May Cry, The Last of Us, Splinter Cell, Death Watch, Until Dawn.
To chyba Minecraft.
<laughs> Obawiam się, że muszę powiedzieć, że Minecraft.
Chyba Minecraft. <laughs> Też tak myślę. No tamte to nie wiem.
My oglądaliśmy drugi sezon.
The Last of Us?
Aha.
Season 2? Nie. To jeszcze może mieć.
Właśnie, mi się wydawało, że drugi był słaby, ale my go nie oglądaliśmy w ogóle.
Ale nie oglądaliśmy, ale ja myślę, że Minecraft. On się cieszył dużym powodzeniem. Best Narrative. Jaką masz propozycję od siebie?
Expedition 33.
Tak właśnie. Clair Obscur, Death Stranding, Ghost of Yotei, Kingdom Come i Silent Hill.
Nie grałem w Silent Hill, może Silent Hill F?
Mhm.
Nie grałem.
Myślałam, że to błąd w pisowni. <laughs> Ale Expedition
Jakoś nie wydaje mi się, żeby coś mogło to przebić.
też tak myślę. Dalej lecimy. Best Art Direction. Lecimy. Clair Obscur, Death Stranding, Ghost of Yotei, Hades 2, Hollow Knight Silksong. Best Art. O, chyba dalej.
No właśnie Silksong trochę w tym kontekście nie powalił mnie na kolana, więc myślę, że Expedition.
Mhm. Expedition. Też tak myślę. Lecimy. Best Score and Music.
Expedition. <laughs> To chyba raczej nie ma szans, żeby coś innego.
Okej. Opcje Hollow Knight Silksong. Myślę, że nie.
Nie, no właśnie jakby to był pierwszy Hollow Knight, to jak najbardziej, ale Silksong.
No ja pamiętam z pierwszego Hollow Knighta, to była całkiem, całkiem spoko muzyczka.
Ale w Silksongu jest jakaś taka muzyka taka defaultowa.
No taka po biedzie, no Silksong tylko jest i tyle. Hades 2 to nawet nie wiem, co tam jest. Może bym rozpoznała, nie grając w grę. Ghost of Yotei i Death Stranding 2. Death Stranding 2 na pewno nie.
Death Stranding 2 ma dużo muzyki takiej różnej, tak jak takie radia tam możesz sobie włączyć, ale ja wiem, czy to jest dobro.
No to nie jest muzyka.
No to tak jakby ci radio włączyli w grze i co?
No.
No to przecież nie jest.
No to nie jest muzyka. Chcesz coś dodać?
No nie.
No to wio. Best Audition Design. O,
Co?
Best Audio Design.
Tak.
Battlefield 6. Clair Obscur. Death Stranding 2. Ghost of Yotei. Silent Hill F.
No mógłbym powiedzieć Death Stranding, bo chyba jest lepsza trochę kompozycja dźwięków niż na przykład... Nie, Clair Obscur tutaj moim zdaniem nie.
Death Stranding?
No.
Dobrze. No to i na karteczce, bo nie chce mi się kopiować w komputer. Best Performance. Uwaga. Ben Starr, Charlie Cox, Erika Ishii, czy Aishi, nie wiem, jak się to czyta. Jennifer English, Konatsu Kato, Troy Baker. Nie wiem.
Co, 6 osób jest? 6 jest nominacji?
Tak. Nie, nie.
3, a ja wiem, 3 są z Clair Obscur, mogę, a nie jest to napisane skąd?
Nie.
Pierwsze, drugie i czwarte to jest Clair Obscur <laughs> Expedition.
Zapamiętałeś? Pierwsze, drugie, czwarte?
No, tak jak przeczytałaś, Ben Starr, to, no, tak dalej.
No.
Całe to towarzystwo, ale nie wiem.
No musisz kogoś wybrać.
No, Jennifer English.
Tak?
Tak.
A dlaczego?
No bo ona grała tam Maję, główną bohaterkę. Ben Starr grał głównego bohatera, ale on tak tam mamrocze, mi się nie podoba akurat.
Mhm.
Natomiast jeszcze jest nominowany ten za tego...
Rozumiem.
A, może nie bez spoilerów będę mówił. <laughs> Jeszcze jest ten drugi, ale...
Nie, no może ze spoilerami, to
No tak jakby, nie wiem, Gustaw. Któremu się
20 osób nas obejrzy.
długo się nie nagrał, ale przy Gustaw też fajnie gra.
Może tak być.
No więc ten Cox on się nazywa, tak? Też mógłby być, ale myślę, że Jennifer English wygra.
Dobra, lecimy. Innovation in Accessibility. I Assassin's Creed Shadows. <laughs> Assassin's Creed Shadows oczywiście. Atomfall. Doom The Dark Ages. EA Sports FC 26. South of Midnight.
Czy to jest nagroda za accessibility?
Mhm.
Nie grałem w żadną z tych gier. Mam coś wybrać.
Możemy pozwolić Kropkowi wylosować potem.
Tak.
Więc Accessibility.
Poza tym nawet jakbym grał, no przecież nie sprawdzam takich rzeczy, więc to jest ciężki.
Tu będzie pomysł, jaki mamy właśnie. Zaangażujemy naszego psa do losowania. Games for Impact.
Nie grałem w żadną z tych gier.
Nie grałeś, czyli to samo.
Nie.
Best Ongoing Game, Best Community Support.
Aha.
I teraz tak. Best Ongoing Game. Final Fantasy 14. 14.
I to z MMO, ja nie jestem fanem MMO.
Fortnite. Helldivers 2.
Helldivers.
Aha, Helldivers 2. Marvel Rivals. Rivals, nie wiem. No Man's Sky.
No Man's Sky.
Tak?
Tak, pewnie.
Nie Fortnite?
A gdzie jest Fortnite? To nie jest owoc miłości jak No Man's Sky. <laughs>
Best Community Support. Baldur's Gate 3. Final Fantasy 14. Fortnite. Helldivers i No Man's Sky.
Nie wiem, jakie patche wychodziły do Baldura, ale one w tym roku, ale wiem, że jak wychodziły jeszcze te wcześniejsze, to było grubo. <laughs> Więc może Baldur's Gate, ale nie wiem, czy w tym roku. A jak nie, No Man's Sky albo Helldivers. Helldivers ma bardzo rozbudowaną narrację w social mediach, z tego co widziałem.
Tak?
No, może Helldivers. Zgaduj, trzeba coś obstawić, nie? Helldivers.
Helldivers. Helldivers 2 to jest.
Mhm.
Dalej. O Jezu, ile jeszcze tych nominacji?
No jest.
Nie przejdziemy przez to. Kropek nic nie wybierze. Nie zdąży. Dalej. Best Independent Game. Best Debut Indie Game. I teraz tak. Best Independent Game. Absolum. Ball Pit. Blue Prince. Clair Obscur. Hades 2. Hollow Knight Silksong. Chyba Clair Obscur.
Problem Independent w tym roku jest, że jest Clair Obscur, no i Silksong też. No ale nie wiem, nie wydaje mi się, że powinna dostać inną niż Game Award inna gra tą nagrodę. To byłoby trochę bez sensu.
Też tak myślę.
I tak samo tą kolejną. Bo tam jest jeszcze druga.
Tak, debiut indie game.
Tak.
Czemu to jest debiut indie game?
Bo to jest indie game. Clair Obscur.
Prawda?
No, tylko mieli dużo pieniędzy. <laughs>
No właśnie.
No, co ci poradzę.
To jest po prostu zrobić grę, żeby wygrała wszystko. <laughs> <laughs> Best Mobile Game.
<laughs> Tak. Nie wiem. Nic.
Nie wiesz.
Nikt nie. Gumy i lochy.
Jest VR jeszcze, ale to. Ja proponuję tu nawet nie, wiesz co, olejemy po prostu te kategorie.
Tak, pewnie. Przecież to kategorie.
Ja nawet nie będę tego czytać, bo to jest nieciekawe i
Niejasne. Jak w Mobile Game są gumy i lochy, to mogę. Nie, żartuję, to jest stara gra.
nie ma. Nie ma nic takiego. Lecę.
Dobrze.
Best Action Game.
Dobrze.
Battlefield 6. Doom The Dark Ages.
Dom.
Hades. Ninja Gaiden. Shinobi Art of Vengeance, czy jak się to czyta?
Vengeance?
Vengeance.
I co, to wszystko?
Mhm. 5.
Doom.
Doom. Też tak myślę.
Nie, tam jest Hades, tak?
No jest.
Pewnie Hades to wygra, no Hades, Hades 2, tak.
No to Hades. Tamte olewam, bo to nie ma sensu. Dobra. Best Action Adventure Game. Death Stranding, Ghost of Yotei, Indiana Jones, Hollow Knight, Split Fiction. Nie wiem, czy nie.
No i to jest problem. Hollow Knight, ale ja wiem, Action Adventure?
Mhm. Nie wiem, czy nie Split Fiction może.
No to znaczy każda z tych gier mogłaby dostać tą nagrodę, ale ja obstawiam, że dostanie ją Indiana Jones, który prawdopodobnie jest najgorszą <laughs> opcją, ale pewnie tak się to skończy.
Dużo, dużo osób w to grało w Indiana Jonesa.
Nie no, tak jest spoko.
Znana.
No.
Lecimy. Best RPG Game. I tu jest Avowed? Co to jest?
Avowed.
Jak?
Avowed, Avowed.
Avowed?
No, to jest to, co grałem.
Avowed?
Ale to jest słabe.
Clair Obscur.
Taki Skyrim po taniości to jest Avowed przecież.
Aha, tak. Clair Obscur potem. Kingdom Come. The Outer Worlds 2. Monster Hunter Wilds. Nie wiem, czy nie Monster Hunter Wilds. Nie.
Nie, nie, jak the best RPG game, no to powinno wygrać to Kingdom Come.
To Expedition.
To jest prawdziwe RPG.
No. A jak myślisz, co wygra?
Myślę, że to wygra, tak. Ewentualnie Kingdom, ewentualnie Clair Obscur,
Ale w to celujesz.
ale Clair Obscur to nie jest, to jest JRPG. W zasadzie tak, taki pełnoprawny, no okej.
Mhm. No i jest. To jest jak Persona przecież.
Tak, no dobra, no to może Clair Obscur faktycznie.
Zmienić?
Nie, zostawmy. No coś tak czuję, że jednak taki klasyczny RPG to wygra tą kategorię.
Zostawmy. Dobrze.
Best Fighting Game.
Znaczy klasyczny action RPG. Klasyczny to był Baldur's Gate 3, ale to nie ten rok.
W te Fighting Game nie grałeś.
Nie w żadnym.
To olewamy.
Tak.
No i nie czytam tego nawet.
Ja nawet nic nie powiem.
O, tu jest. Best Family Game. Też nie graliśmy, ale to myślę, że może Split Fiction wygrać.
A co tam jest? Nic nie graliśmy?
Donkey Kong Bananza, Lego Party, Lego Voyagers, Mario Kart World, Sonic Racing i Split Fiction.
O Boże. Aha. No wiesz, może Mario Kart wygra, ale nie wiem, jaki ten Mario Kart tegoroczny, czy jest dobry, czy nie. Ja bym obstawił Split Fiction. To jest sprawdzona marka.
Też tak myślę. Best Sim Strategy Game. The Alters, Final Fantasy Tactics, Jurassic World Evolution, Sid Meier's Civilization 7, Tempest Rising, Two Point Museum. Two Point nie wygra.
Myślę, że The Alters wygra, jako że to jest jedyna gra, która wnosi jakiś powiew świeżości do tej tematyki. Ale może się mylę.
A cywilizacja?
Nie, słaba była ta cywilizacja z tego, co kojarzę.
A, no dobra.
Nie grałem, ale tam było jakieś narzekanie straszne, że to jakieś pre-alfa wyszło za pełną kwotę.
A, faktycznie, masz rację, był o tym jakiś materiał w internetach. Best Sport Racing. Nic z tego nawet nie próbuję. Best Multiplayer. Arc Raiders, Battlefield.
Myślę, że Arc Raiders wygra, bo to jest jakaś objawienie dla graczy multiplayerowych.
Tak? Jest P, ale jest jeszcze Peak i jest Split Fiction.
Tak, no. A, jest Peak. <laughs> No to jest chyba najbardziej popularna. A może... Nie, ja myślę, że Arc Raiders wygra. Ale jakby wygrało Peak, to byłaby niezła beka. A Split Fiction to nie jest tak naprawdę multiplayer. Znaczy, no, nie da się grać w to w pojedynkę, ale...
No to nie, to gra się w dwójkę po prostu.
No ale to jest tak, to nie jest multiplayer, to jest double player. Nie ma takiej kategorii.
Uwaga. Most Anticipated Game. 007 First Light. Grand...
Grand Theft Auto 6.
No wiem, że tak. No wszyscy są porobieni na to.
Wiedźmin tam jest, ale nie ma szans, żeby...
Nie, nie. To nie wiem, to już bez przesady. I teraz jakieś pozostałe kategorie są biedne. Content Creator of the Year. Sidrel, nie wiem, co to jest. Kai Cenat, Moistrical, Sakura Miko, The Burnt Peanut. Co to jest?
No, youtuber. Najlepszy youtuber tego roku. Ale ja znam tylko jednego.
<laughs> Kawusie.
<laughs> Obstawiam w tej kategorii Kawusia Ocenia.
<laughs> Zmieniłam już nazwę. Już nie oceniam. <laughs>
Tam jest, no okej.
Nie wiem. Penguin Zero.
Nie ma.
Jest.
Nie ma.
Jest. I on tam jest.
Nie, jest Seed Drill.
Moist Critical, to jest ta sama postać, co Penguin Zero, tak.
Moist Critical to jest Penguin Zero.
Tak.
Okej. No to możliwe. Dalej. Best is Esport Game. Counter-Strike 2, Dota 2, League of Legends, Mobile Legends, Bang Bang, Valorant. Ja myślę, że chyba Best Esport Game to chyba Dota.
Ale jaka to jest nagroda? A to ten Arc Raiders sam nie ma? To nie jest zespół. Aha, to już są nowe może, to nie wiem.
No.
A, ten, to LOL tam jest przecież.
No jest.
No to dawaj LOLa.
Lola, a nie Dota?
Pewnie.
Dota nie jest bardziej popularna?
Nie, gdzie? A LOL, Arcane był w tym roku, przecież wiesz, jak będzie grać w LOLa przez to?
No nawet myśmy tam przy pierwszym sezonie odpalili.
No ale w tym roku był drugi. <laughs> Nie odpaliliśmy.
No już nie.
Na szczęście.
Gdzie? Przecież na tym kompie to mi nic nie pójdzie. Best Esport Athlete.
Nie znam. Nie znam ludzi.
Ja też nie. Dalej. Best Esport Team. Może znasz, przeczytam ci.
Mm-mm.
Nie? Nie czytać?
No przeczytaj.
Gen G. League of Legends. NRG. Valorant.
Uh-uh.
Team Falcons Dota 2. To ja kojarzę to. Team Liquid PH. Mobile Legends Bang Bang. I Team Vitality Counter-Strike 2. Ja myślę, że albo Falcons, albo Vitality, bo nic innego nie znam.
Ja nic z tego nie znam.
Falcons. Nie, Vitality na Counter-Strike'a daj.
Dobrze.
Player's Voice. A, tu jeszcze to było jeszcze nieogłoszone. No tylko tyle mam tych kategorii tutaj na szybkiego znalezionych.
Nie, to wszystko. Znaczy, ja nie wiem, czy to są wszystkie kategorie, ale co jeszcze miałoby być?
Było jeszcze coś takiego jak Player's Voice i na podstawie głosów graczy jeszcze nieogłoszone. Jest taka notka tutaj.
Tak, ja coś tam głosowałem, ale nie pamiętam.
No.
Aha, no, Clair Obscur tam głosowałem. Tam się głosuje na grę po prostu.
I było jeszcze jakiś Game Changer. Kategoria, która ma powrócić, dowiemy się na samej imprezie.
Wow. Będzie moment, na który wszyscy czekali, cyrkowa pajacerka.
Tak.
<laughs> A potem ogłoszą nową kategorię.
Czyli celujesz na Expedition.
Tak.
A myślisz, że Death Stranding ma jakieś szanse z tą grą? Albo Hollow Knight?
W kategorii jakiej?
W kategorii Game of the Year.
No jakieś tam pewnie ma, ale myślę, że marne.
Zapytamy Kropka, co o tym myśli.
Tak.
Słuchajcie, zasady są proste. A tutaj pokażę Kropkowi, czy to się dobrze wszystko widać. Nic nie widać. Chyba.
Tutaj jest Kingdom Come, Silksong, Hades, Donkey Kong Bananza, Death Stranding i Clair Obscur. Tutaj dam, tak mniej więcej. I teraz dam motywację. Czekaj, piesku. Myślisz, że które wybierze?
Pierwsze, które położyłaś na ziemi.
Tak?
Tak.
No zobaczymy. Dobry pies. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, ale Kropek wybrał Donkey Konga.
Kropek za zwierzętami głosuje. Bardzo dobrze. Bardzo miło z jego strony.
Dobry pies, tak, udało się. Bardzo dobrze, tak. No, wybrałeś, wylosowałeś. Dobry pies. Tym oto losowaniem kończymy dzisiejszy odcinek. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Planujemy oglądać ten event. A i tu jeszcze, bo jednak jest jeszcze ten czas adwentowy, przedświąteczny. I dzisiaj, który jest dzisiaj? Nie, 11. Tutaj jeszcze otwieram. I jest bałwanek. Z głowy. Dzięki i do zobaczenia. Na razie.